Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek. W tym odcinku odpalimy fajerwerki. Więc zaczynajmy. Więc torba, dokumenty, telegramy, świąteczne do broni i wybiorę sobie na przykład kolter. Aby odpalić fajerwerki, musimy upolować czerwone ptaki lub strzelać do tarczy. Warto używać sokolego oka, bo szybciej te ptaszki znajdziemy, bo się po prostu pojawi taki złoty proszek. Tak samo jak chodzi o tarczę. No tutaj mamy pierwszego ptaszka. Tutaj mamy kolejnego ptaka. Również ptaki mogą być w budynkach, więc trzeba szukać. Nie za każdym razem są w tych samych miejscach. Trzeci ptak, tak jest. Więc trzeba po prostu znaleźć trzy ptaszki. Najlepiej to widać po prostu w nocy. Akurat u mnie jest dzień, więc jak widzimy, fajerwerki się odpaliły. Oczywiście nie tylko fajerwerki są, ale też mogą się na przykład pojawić renifery Mikołaja. Więc to by było już na tyle. Większość pewnie już wiedziała o tym, ale no cóż, z braku czasu dopiero teraz to nagrywam. Lepiej późno niż wcale, bo może ktoś o tym jeszcze nie wiedział. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.